Cześć, tutaj Bartek, witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft, ale świat ma tylko jeden blok. Pewnie się pytacie, czemu to jest chata wybudowana? Wie, wiecie pewnie, co powiem, ale y, te, to jest coś takiego, co chyba było w drugim czy tam trzecim odcinku. Już nie pamiętam, kiedy to było. Tylko że nie o to chodzi, że się świat, y, to się nie zapisało. Chodzi o to, że źle mi to wyszło, w ogóle nie da się przesłać. I takie głupotki, nie chce mi się tam nic wpisywać, a tak w ogóle to, to brzydki jest wstęp i koniec. Jeśli chcecie, ten, żebym wrzucił ten film, to piszcie w komentarzach. A teraz jak coś, w, kole, w kolejnym odcinku już będziemy in, nagrywać inną serię. A jeśli nie będziecie pisać, w, w, jeśli nie będzie żadnej propozycji w komentarzach, jaką serię zacząć w Minecrafcie, no to ja sam ją wybiorę, albo to, co było, w, mówiłem w piątym odcinku, co wam powiem, to wejdę może na ten świat, bo właśnie tworzę świat i coś chcę z nim zrobić, ale nie wiem, czy to z nim zrobię. Może będzie tylko do filmów, ale jeszcze nie wiem. A tak w ogóle to teraz chcie, idziemy spać sobie, a teraz będzie, zasadzimy sobie kolejne drzewo, bo kilka razy już zburzyłem drzewa, wiecie, bo mam teraz już dużo sadzonek. Trochę, wa trochę was ominęło, bo wyhandl- handlowałem się z wieśniakiem. I patrzcie, co sobie wziąłem. Ż- żelazny miecz z, z, z mor... Z mora, z, z, z to wono... Wiecie, o co mi chodzi, ja tego nie umiem naprawdę wam mówić. Ale przeczytam wam resztę. Po co ja akurat wezmę skrzynkę? Y, otworzyłem skrzynkę. Zaklęcie, zaklęty ogień pierwszy, odrzut pierwszy i tego z jakiejś coś. Jak ktoś chodzi mi o to zmora, to nie, nie umiem tego wymówić. Ale on jest naprawdę fajny, ten mieczek. Mniej bije od diamentowego, ale chyba jest fajniejszy. Dobra, wracając. Poszukajmy. O, tu jest. Mamy. I zasadźmy. Przesadziłam. Przesadziłam. Przesadziłam, naprawdę przesadziłam.
Aha, kolejne drzewo urosło. To chyba mam nieskończoność drewna już. Ale drewno mi jest naprawdę potrzebne. Miliony patyków. No, ale, ale, znaczy co? Okej. Okay. Ja się nie pojmuję w tym drz- w tej drzewolandii, jak to mogę powiedzieć. Na szczęście to jest fajne, że te sadzonki później mi wracają. Bo jak to się niszczy, to, bo część drzewa zawsze się niszczy. Jedna, dobra, nieważne. Okej, tutaj sobie... No to wracając. Tutaj jeszcze... Dobra, tą sadzonkę już niszczymy. Nie, nie chcę mi się już tego wykopy-, wykopywać. Okej, dużo o, y, rzeczy spada, nie osób. Okej, mamy tyle już drewna. Znaczy w tym, w tym sensie desek. Nie, drewna jeszcze... W... Nie, właśnie drewna, a nie desek. Boże, co ja gadam. O kurde, aż dwa staki? To teraz powinno wystarczyć, bo wtedy nie wystarczyło. A jak coś, jeśli chodzi o ten świat, o którym mówiłem, że, że będą tam też nagrywane odcinki na nim. On jak coś się jeszcze jest w budowie, ale na pewno kiedyś będziemy na nim i, wiecie, grać, ale póki co jeszcze nie. Są też części techniczne, do której nikt nie ma wstępu. Tylko ja mam wstęp. Dobra. Póki co mamy coś takiego. Czy starczy? Sam mogę sobie na to pytanie odpowiedzieć, że nie. Wykopmy trochę, bo tu jest bardziej pod dżunglę. Tu mogę przecież jeszcze dwie skrzynki postawić. To ja sobie robię dwie skrzynki. Jeszcze. Dobra. Dwie. Jeden. Dwa. Weźmy sobie.
Okej. Tu. I... Okej, da się to otwierać. Jestem za... zdzi- zdziwiony. Znaczy nie to, że zdziwiony, ale po prostu. O, tu jeszcze też dwie skrzynki można postawić, ale tu bym dwie. Ale już za dużo jest tych skrzynek. Tutaj sobie zrobimy drzwiczki. To teraz poszukajmy. O, możemy sobie takie drzwiczki zrobić. Zobaczmy, czy mam wystarczająco piasku, żebym mógł zrobić na wszystkie okna. O, piasek. Mam tyle wystarczająco. Chyba wystarczająco. Weźmy do piasku, żeby go przepalić. Można wszystkim, wiadomo, przepalić. Ja przepalę tymi deskami. W tym sensie drewnem. Zro- wiem, opyla się, ba- opyla się bardziej właśnie z desek. Dobra, piecyk i piasek. I będzie. Ma... Tak wygląda póki co chata, a właśnie tutaj będą tylko skrzynki. Ja tu robię remont. Z- za chwilę sobie zrobimy ładniejsze łóżko. Nie oszukujmy się. Lepiej zrobić ładnie. Okej. No to gdzie to postawić? Hmm. Okej. Tu będzie tu jeszcze crafting, skrzynka i tu. Okej. Zrobimy sobie za chwilę porządek. Znaczy już teraz robimy, ale tutaj ustawiamy crafting i z desek są jeszcze w craftingu. Zrobimy, co ja chciałem zrobić? Skrzynki. Skrzynki, skrzynki, raz, dwa. A więcej zrobię. Bo tu raz, dwa i tu będzie jeszcze raz, ale nie. Raz, dwa i tu będzie raz. To kurde będzie trochę nierówno, ale nieważne. Raz, dwa. Więcej skrzynek jeszcze porobimy. Nie no, mi się już za bardzo myli. Wie- więcej skrzynek.
Dziesięć skrzynek. <laughs> Trochę przesadziłem. Dobra. Przepala się jeszcze. Nie no. Dziękuję za szkło. Przepali się, jak piecyk przełożę. Tutaj kolejna skrzynka. One się nie blokują. Centrum skrzynkowe. Przesadziłam. Przesadziłam po prostu. Przesadziłam. Tak przesadziłem, że tylko jedna skrzynka chyba z dziesięciu mi została. Nawet nie z chyba, na pewno to było dziesięć. Zobaczmy, czy tyle szkiełka starczy. Tylko nie zapomnij się i tego nie wybij później. Jak coś do siebie mówię. Jeden, dwa. Idealnie. Zostało... Mogłem więcej jeszcze zrobić, ale idealnie na szkło mi starczyło. Schowajmy resztę rzeczy do skrzynki. Więcej skrzynek. Można powiedzieć, że moja misja w tym odcinku została wykonana. Wcale to nie była misja przez kilka odcinków, którą zrobiłem w tym, ale nieważne. A, zapomniałem, że wszystkie rzeczy są w domku. Ja się już tu nie pojmuję. A, bo ja chciałem kopać. Co ja chcę w końcu robić? O, szmaragdy. Okej, teraz idziemy tu. Diament mi poleciał. Nie wiem, która godzina i chyba niedługo będzie trzeba kończyć. Takie. Mm, mm, mm. Tak, ten. Popa- teraz pokażę wam, jak działa ten miecz. Widzicie? Tak działa ten miecz. Wszyscy się palą. O, już niektórzy nawet umarli. Mocno nie bije, ale fajne jest to, że tym, że ogień leci. Co? Co to było? Ej, coś to było. Mógłbym się z... Czy tu jest fotka niewidzialności w tym?
Nie no, przecież tu nie ma. Z... Jak? Co? Zmora... Z, stwo... Nie, chyba nie piszę, żeby było, że jakaś niewidzialność. Ja już dużo razy nim zabijałem i jakoś nie włączała się niewidzialność. To naprawdę było dziwne. Siema świnka, zostań sobie. Ja idę do domku. Spać. No kurde, prawie, prawie plejkę bym zrzucił. I bym się chyba ten filmik nie nagrał. Dobrze, że okna są ze szkła, bo nie może świnka sobie wejść. Wylatuj stąd. Nie! No co ty robisz? Świnka nie ma rozumu. Świnka! Dobra. No i musimy już kończyć. Pamiętajcie, że następny odcinek już, jeśli ktoś napisze, jakie ma być kolejna seria z Minecrafta, no to będzie to, co jest napisane. A jeśli nie, to ja wybiorę albo będzie na tym świecie, o którym wam mówiłam. To, że, no to pa!